Kochanie, uważaj na przejeździe.
Córeczko, nie baw się na torach.
Tatusiu, zatrzymaj się przed przejazdem.
Posłuchaj głosu rozsądku. Nie ryzykuj, przekraczając tory kolejowe.
Ty też możesz zostać
ambasadorką bezpieczeństwa.
Tak jak ja.
Dowiedz się więcej na www.bezpiecznyprzejazd.pl.
A ty co taki smutny? Mamy tyle kasy, że wystarczy na poprawiny nawet bez wujka z Ameryki.
Serio?
No zobacz.
Ja, ile mamy kasiory!
Festiwal Weselnych Przebojów. Czas na poprawiny. Szykuje się bal, jakiego dawno nie było. Sławomir, Michał Wiśniewski, Stachurski, Francesco Napoli i inni. Festiwal Weselnych Przebojów. Mrągowo 2019. Poprawiny. Dzisiaj o 20:00 w Super Polsat. Babilon MMA 10. Historyczna walka unifikacyjna o dwa pasy. Pierwsza gala MMA na świecie zorganizowana 125 metrów pod ziemią. Adrian Zieliński kontra Daniel Rutkowski. W sobotę o 20:00 w Super Polsat.
Żołnierz poddany jest w czasie akcji non-stop stresowi.
Kto nie był, ten nie zrozumie. Kto był, ten nigdy nie zapomni.
Ładunek eksplodował centralnie pod naszymi nogami.
Kula minęła tętnicę szyjną o 3 mm, a rdzeń kręgowy o pół centymetra.
Teoretycznie nie powinniśmy żyć.
Nie chcieli mi powiedzieć przez telefon, czy on w ogóle żyje.
No, że nie wróci. Tego się bałam najbardziej.
Misja Weteran. Nowość w listopadzie w Super Polsat.
Sponsorem programu jest promotor Pyralginy, leku na ból o dużym nasileniu.
Na program zaprasza dystrybutor wyrobu medycznego Xylorin Express. Xylorin Express. Spray na zatkany nos.
Na wspólne chwile zapraszają sponsorzy programu. Banki spółdzielcze z płatnościami mobilnymi.
Szczotkę wziąłeś?